Wyobraź sobie przedmiot tak stary, że nawet serwer nie wie, kiedy on dokładnie powstał. Przedmiot tak stary, że ciężko dowiedzieć się, ile sztuk pozostało go na serwerze i jak dużo siana jest on wart. To wszystko jest o łuku Kupidyna, czyli najstarszym przedmiocie eventowym, który został dodany na serwer już ponad dwa lata temu. Przez ten cały czas na Anarchii zmieniło się wiele rzeczy. Została dodana między innymi korona, stworzony został Excalibur, czy powstał nawet nowy, lepszy łuk Arkusa Magnusa. Z tego powodu po ponad dwóch latach postanowiłem w hardkorowy sposób na różne możliwości przetestować łuk Kupidyna i ocenić jego realną wartość. Jeżeli w dzisiejszym odcinku chcielibyście wygrać coś wartościowego, czym jest elytra, to zostawcie tutaj suba, lajka oraz dzwona i napiszcie w komentarzu swój nick. Podczas dzisiejszego tepania do graczy oraz trapowania wykorzystam Excalibur czterdzieści dziewięć procent oraz oczywiście niezbędny do tego totem łaskawienia. Ponadto w moim ekwipunku znajdzie się elytra oraz boski topór. A dzisiejszy odcinek, moi drodzy, jest o łuku Kupidyna, czyli o łuku, który daje Blindness jeden. No i generalnie ten łuk jest dosyć mało użytkowany ostatnio przez graczy Anarchii, wręcz bym powiedział, że praktycznie w ogóle. No i w dzisiejszym odcinku postanowiłem przetestować ten łuk na dwa różne sposoby, czyli podczas tepania do graczy oraz podczas trapowania. Mogę wam zaspoilerować, że podczas trapowania zrobiliśmy naprawdę mnóstwo fajnych killi na anarchicznych graczach, a podczas tepania do graczy musicie oglądać uważnie, żeby zobaczyć, jak można go fajnie wykorzystać. Jeżeli chodzi o wartość tego łuku, to tak naprawdę bardzo ciężko ją określić. Ale to nie ze względu na to, że jest on jakiś mega drogi, tylko po prostu nie ma żadnego łuku na rynku. Ja ten łuk dostałem od mojego dobrego znajomego i tak naprawdę myślę, że w tym momencie mógłby być on wart około pięćset tysięcy, ale to co najważniejsze, to łuk Kupidyna jest najstarszym przedmiotem eventowym, który został dodany kiedykolwiek na Anarchię. Charakteryzuje się on tym, że jako jedyny przedmiot eventowy nie ma napisanej informacji, kiedy został dodany na serwer, to znaczy podczas jakiego eventu. Bo na przykład Excalibur, który mam w ręce, ma napisane, jest to przedmiot zdobyty z wydarzenia wakacyjnego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a u Kupidyna tego nie ma. I został on dodany któregoś lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Także w dzisiejszym odcinku go przetestuję podczas trapowania oraz tepania do innych graczy. No i mam nadzieję, że będzie przednia zabawa. No i to co najważniejsze, to nie potrzebuję strzał, aby go używać. Wystarczy, że hitnę kogoś, o, tak po prostu z łapki i ten łuk powinien zadziałać. Szansa, że nałożę blindness, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, więc nawet sporo. No i można go używać dosłownie co chyba dwadzieścia sekund, więc to też jest mega. Dobra, i tym sposobem lecimy do pierwszej osoby i zobaczymy, gdzie będziemy od razu przy pierwszym teleporcie. Dobra, aktywowałem boski topór. No ale niestety pierwszy teleport to jakieś totalne badziewie. Gościu dosłownie uciekł w sekundę. Okej, po trzech minutach zaakceptowała mnie kolejna osóbka. No i jest to trap dosyć chillowy. O, i to jest jakiś słodziak. Dobra, oślepimy go jeszcze. On w tym momencie nic <laughs> nie widzi, po prostu skoczył do trapa Bobas.
No nic nie widział, biedactwo. Ojojoj, no szkoda, sorki wariacie za blindness. Po prostu na ślepaka wbiegł do trapa. Prawdopodobnie właśnie dostał ten blindness. No ale dobra, szkoda, że wykorzystaliśmy to na, że tak powiem, Steve'ku. No bo był to Steve'ek, ale z całkiem niezłym trapem, jeżeli mam być szczery. Dobra. Wow, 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 co to jest za trap? Ej, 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 dobra, gdzie ja tepnąłem? Czekajcie, jakieś ultra spocone trapisko. Czekajcie, ja muszę się tutaj skupić, żeby wyjść z tego trapa. Jakoś tutaj na spokojnie, czekajcie, czekajcie, żeby oni będą mnie prawdopodobnie za chwilę podbijać. No właśnie, czy ja mogę wyjść tutaj z jakoś perłami stąd? Nie wiem, czy mi się uda jakoś wyjść tutaj z perłami. Oj, nie uda mi się wyjść stąd tutaj. Dobra, udało mi się wyjść perłami na szczęście, prawdopodobnie. Czekajcie, dobra, weźmy sobie, rzućmy perłę tutaj. Okej, dobra, wyszliśmy. Dobra, wygląda to bardzo nieciekawie, jeżeli mam być szczery, bo tepnąłem do jakichś spocuszków tutaj, co trapują we trzech, kurczę, tak jak my potem będziemy trapować. Ale dobra, weźmy stąd ucieknijmy, bo ojejku, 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 oni się tutaj jeszcze jakimiś strzałami, siłkami, dwójkami strzelają, dobra. A chłopy są na pewno podekscytowane mną i będą robili wszystko, byle mnie tutaj w jakiś sposób dojechać. Kurczę, biją oni naprawdę duży damage i to mi się za bardzo nie podoba. Dobra, okej, już jesteśmy, że tak powiem, na windzie w górę, więc na spokojnie myślę, że sobie tutaj uciekniemy już teraz, będzie chillek. Tak, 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 myślę, że tutaj już uciekniemy, chociaż ja mam jeszcze jakieś ścinki Minecrafta. No, powiem wam szczerze, że naprawdę te chłopaki są tutaj spocone. Dobra, ty, nie no, już jest luzik, już jest luzik. Typek pomimo tego, że ma pajączka, to... To dobra, ej, czekajcie, czy typek miał sethoma do góry? <laughs> Tak. Ziomy nawet sethoma miały do góry i mi się na łeb ziomal wkopał. Okej, bardzo ciekawe. Ale nic mu to za bardzo, szczerze mówiąc, nie dało. Dobra, lekka dramaturgia była na początku. Ale to jest easy ucieczka, tak mi się przynajmniej wydaje. Taka powinna być. O, proszę, chłopaki to mnie nawet odpuścili, już mnie nie gonią do góry. A szkoda, bo bym się tutaj z wami pobił do góry. No ale tam was było za dużo, żebym się z wami klepał. No, trudno. Łatwa ucieczka, nie ma co. Okej. Po tym dramaturgicznym tepnięciu tepam do jakiejś kolejnej osoby. Mam nadzieję, że teraz będzie trochę lepiej. Oj, taki pyk. Oj, słodziaku, słodziaku. Oj. O, on gdzieś na dół spadł. Co on zrobił? Chyba gdzieś tutaj bombnął na dół chłopaczyna. Tutaj? Nie, on gdzieś spadł na dół. Co on zrobił? Ale wariat. No i widzicie, czasami taki łuk Kupidyna się przydaje i to bardzo mocno. Nie, a tak szczerze to w sumie nie dziwię się, że nikt nie używa tego łuku Kupidyna. No, póki co nie ma gdzie go nawet wykorzystać. Dobra, zaakceptował mnie jakiś tutaj kolejny przyjaciel i zobaczymy, gdzie będziemy tym razem i co to będzie za trap. O, i to jakiś diaksowy kolega.
Hejka. O, dwóch tutaj jest diaksowych i jeden zlogał. Ej, czekajcie, spróbujmy zrobić coś takiego. Wykorzystajmy chociaż ten łuk Kupidyna. W taki oto sposób. Dobra, spróbujmy go killać z łuku, okej? Kill z łuku, pyk. Jestem ciekaw, ile typeczek ma H P. Ojejku, mo-, jaj, <laughs> ojejku, jaki ja mam zeza. Dobra, cyk, weźmy go, złapmy w kobłęba. Dobra, cyk. Dobra, zatruliśmy go jeszcze, to powinien dostać dwa razy większy damage. Ty, no padaj, ej, czemu ten łuk Kupidyna nic nie bije? Kurczę, gdyby on miał chociaż jakiś dodatkowy damage albo coś takiego. Ty, no nie, no gdzie on ucieka? Chodź tu. No ziomek, przecież ja cię nie oszczędzę, daj tego killa szybko. Ty, jak ucieka, jak mrówka. Dobra, rzucę za nim perłę, się szybko z nim rozprawię. Dobra, padł. <laughs> Nareszcie. Okej. No chciałem go z łuku ogólnie killnąć, ale zajęłoby to zbyt dużo czasu. Dobra, tepam jakiegoś kolejnego ziomka. Ogólnie ma on bardzo brzydki nick, bo ma nick wytoch to śmieć, ale... Ale jest anarchiczny. <laughs> Dobra, okej. Mamy typa anarchicznego, tylko jesteśmy oczywiście standardowo w Nemosie, bo jakby inaczej, gdzie byśmy mogli być na anarchii, jak nie w Nemosie, no bo w sumie anarchia to się powinna nazywać nemos kropka g g, tak? To powinien być I P serwera, nemos kropka g g. Dobra, zrobiliśmy sobie bardzo ładnie w tym momencie. Dobra, cyk, cyk, cyk. Oj, jednak sobie zrobiliśmy nieładnie. Dobra, najgorsze jest to, że ja się boję dać sobie w tym momencie do tego. Zrobię tak, tak, tak. Oj, jakiś typek się wkopał kolejny anarchiczny. Czekajcie, co tu się dzieje? Tam jest jakiś kolejny gostek anarchiczny. Ej, nie wiem, czy to widzieliście, ale tam jest jakiś dwóch typa. A czemu oni nie biją się razem ze sobą? Tam jakiś gościu kuknął normalnie i sobie uciekł. Ej, dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale ziomal normalnie jakiś tam był, sobie kuknął i uciekł. Ej, dobra, mocne, mocne to było w tym momencie, jeżeli mam być szczery, bo ziomal sobie po prostu kuknął i uciekł. Dobra, weźmy mu tutaj, dajmy tak, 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 tak. Dobra, pięknie, dobra, nie pięknie, pięknie. Nie pięknie, pięknie. Dobra, mamy tego tutaj anarchicznego w Nemosiku. W ogóle on sam sobie tutaj wszedł, ale bardziej mnie zastanawia ten ziomal jego. Prawdopodobnie to był jego ziomal. Dobra, ten anarchiczny tu już chyba pada sobie. Pad, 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 pad. Dobra, szybko jego itemy bierzemy, bo wypadły. Pełną sakwę miałem. Niedobrze, niedobrze, pełna sakiewka. A, i chyba reszta do sakiewki wpadła, ale dobra, mamy free, można powiedzieć, anarchicznego. Ale zastanawiam się, co się stało z tamtym typem, bo przecież... No to chyba był jego kolega i go zostawił? Ja pierdykam, ty. Wyobrażacie to sobie? Trapujecie z typem na Nemosa? W sensie ze kumplem na Nemosa? A tu <laughs> nagle wasz kumpel was wystawia i spierdziela stąd. Nie, jest tutaj. Jest tutaj ten typek. Oliwia jakaś. Siema, Oliwko. Ej, Oliwka to chyba na odpale jest. Co to było? Ej, dobra, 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 czekajcie. Oliwka to chyba na odpale jest, mi się tak wydaje. Gdzie ta Oliwka? Aha. Oliwka to sobie zniknęła.
Dobra, oliwka mi gdzieś uciekła, moja pająka albo zajączka. Jest tutaj ta oliwka, dobra, bijemy się tą oliwkę. Dobra, zastanawia mnie jedna rzecz. Ej, oliwka to jest chyba na odpale, wiecie? Ej, dobra, ta oliwka jest chyba na odpale. Tak mi się wydaje. Nie wiem czemu, ale ona chyba jest na odpale. A ja wam powiem, widzowie, że robię odwrót, bo ja wyrzuciłem obsydian i nie będę miał obsydianu w razie co jak spierdzielać. W sensie nawet nie mam obsydianu, jak ją gonić. Ale dobra, no nie wiem, oliwka uciekła, była anarchiczna, w sumie dwóch anarchicznych było i nie wiem, oni się rozdzielili, mega dziwne. Jako że łuk Kupidyna okazał się totalnie bezużyteczny podczas tepania do innych graczy, postanowiłem spróbować go wykorzystać wraz ze swoją ekipą podczas trapowania innych graczy. No i możecie sami zobaczyć, na jakie sposoby wykorzystywaliśmy łuk Kupidyna. To jest jakiś diaksik.
O kurde, dobra.
Ale to diaksik, ale czekaj, dostaję blindness, pyk.
S dwa, S dwa. Ko...
I chorusika używa, ale go nie wy... Oj.
Pięknie.
Oj, strzelił.
Szybko poszło, szybko poszło.
Tepłem, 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 dawaj, dawaj, dawaj się.
Wypływaj, wypływaj.
Nie tepnął. Jest.
Jest, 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 jest.
Jest.
Jest, hitnął, hitnął. Dobra. Dawaj
Perły, perły.
Bi, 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 bi.
go, dawaj go, dawaj go. Pada, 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 typeczek.
Dynamita będzie strzelał, idiota.
Dawaj, dawaj. Blindness.
Dawaj, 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 dawaj.
Blindness. Jest zainfekowany. To jest fulana, typek. Dobra, on stąd nie wyjdzie, on się stąd nie ruszy.
Bi, brawo.
To jest youtuber.
Dawaj, zombie.
Dobra, pyk, pyk. Dobra, dawaj na piasek. Dobra, pada, pada. Oj, bombkę.
Bomba, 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 bomba!
Bombę.
Jest, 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 czekaj, czekaj.
Dawaj go tu na dół.
Yy, wleciał, czekaj. Mam, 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 mam. No czekaj.
Dobra.
Ej, dawaj, klokaj, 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 klokaj.
Odsuń się, go ślepie. Dostał.
Jest, jest, jest.
Okej.
Czekaj, nie, nie. Wcykaj się, wcykaj się, wcykaj. Stój, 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 stój.
Dobra, luz.
Czekaj, czekaj, gdzie on jest?
Czekaj, ale nie wchodź mi aż tak.
No to...
Dobra, dawajcie go.
Brawo, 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 więc.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Klokaj, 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 klokaj. Czekaj, nie, nie. Rozkop, rozkop, klokaj. Dawaj, do boksu, do boksu, do boksu, do boksu, bardziej.
Weź się zabudujcie.
Albo róbcie fula, róbcie fula, róbcie fula, nie, nie, nie wcykaj, róbcie.
Dobra.
Trzymam, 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 trzymam.
B, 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 B. B, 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 zombie.
Dobra, dawaj siłki dwójki. Dobra.
Dasz. Bij, bij, bij.
Klepię go. Dawaj siłkę, dawaj siłkę dwójkę.
Trzam, trzam, trzam.
Smokam go, smokam go, chwila.
Bania, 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 bania.
Zabuduj tu.
Ja się mnie bierz, mnie bierz.
Sorry.
Mam go. Czekaj, smokam ci go, smokałem, smokałem, smokałem.
Dajcie łeba, dajcie mu łeba.
Kurde, jak on jest.
Weźcie go podkopcie jedno.
Podkop, podkop, podkop.
Dobra.
B, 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 trzam, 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 B, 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 B.
Daj siłkę, siłkę dwójkę, siłkę dwójkę daj.
Trzymam, trzymam.
Pada mu coś.
Stupnie. Odejdź, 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 odejdź.
Syknie, pada, pada, pada.
Odejdź. Speku.
Łuk dostał.
Nie mogę mi dać siłkę. Nie mam miecza.
Dobra.
Bibi. Bio.
Coś mu padło jeszcze.
Padło, padło coś.
Dobra.
Strzeli. O, się zdziwi.
Strzel, strzel, strzel. Dobra, totem padł.
Pięknie, brawo,
Brawo, brawo, zombie.
Pięknie, pięknie, pięknie.
brawo, zombie.
Dobra, dawaj.
Dasz piasek trochę?
Ana.
O kurde! Dawaj.
Ana. Dawaj go.
Piasek.
Siła dwójka. Dobra.
Bij.
Bije. Bije, bije. Ej, przesuń się trochę. Bo, cię, bo mi zasłoniesz.
Piasek.
Dobra.
Ej, weź y, pod
Piasek.
No i to...
górę.
Dobra, pyk.
Ej, góra.
On się ruszyć nie może już. Dobra, zajebiście.
Ej, no, bij, bij, bij.
Biję go. Dobra.
Bez piasku, nie wycyka, raczej parę nie ma.
Oślepienie.
Dobra, w międzyczasie chcę pozdrowić babcię jak coś.
Dobra.
<laughs> Ja nie mogę.
Pozdro.
Pozdrawiam babkę.
Pyk, pyk.
Muruj.
Dobra, ja Malek pada. Dobra. Piłka dwójka. Dobra, mi próbuje wyjść. Dobra, chyba bomb nie ma. Ten nie ma chyba bomb. Padł. Dobra. Ej, jakiś Steve jeszcze, Steve
Pięknie.
Strzelił.
jakiś jeszcze jest.
Co to?
Padł. Witek.
No jest pięknie.
Czekajcie, po lewej ślepa, po lewej ślepa, po lewej ślepa.
Dobra, elegancko, nice. Drugi Ana, pięknie. Oczywiście podczas trapowania tepała do nas również nieskończona liczba Steve'ów. Niestety nie dawali oni nam żadnego profitu, a kilałem ich tylko po to, aby nabijać sobie Excalibur. W międzyczasie tepnął do nas również Raksenik, któremu udało się uciec dlatego, że użył kilka bomb oraz cyknął niesamowitą perłę. Zresztą zobaczcie sami. Jest.
Jest, Raxen.
Jest Raksenik.
Raxen, Raxen.
Daj siłkę dwójkę.
Masz.
On łaskawiejca nie ma?
Nie, on, on bez łaskawicy tepa. Bez, bez.
Dobra, on ma mało itemów, Max ma mało itemów, mało itemów ma Raksen. On jakiś... O, bombę rzucił.
Bomba.
Dawaj.
Nie, nie, nie. Muruj, muruj, muruj.
No masz jeden. Aj, wsykał, wsykał, wsykał.
Gdzie on jest?
Muruj tam pracownicy. Jest, jest.
Muruj.
Mur... Czekaj.
Dobra, wycyka, wycyka, ma dużo pereł.
Brawo, brawo. Mam, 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 mam. Yy, dawaj, rób, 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 rób. On leży, leży. Nie wycyka.
Kurczę.
Jedna osoba.
Ma, zombie siłkę masz.
Nie mam. Dobra, mam. Biję go. Dobra.
Bi, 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 zombie bi. Ale wycykał.
Ale wsykał.
O, ale trafił. Kurczę, skubany malutki.
Nie!
Mam, mam, mam.
Mamy, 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 mamy. Ale wycykał drugi raz.
Gdzie on jest?
Go.
Mam go, mam go, mam go.
Mamy go, brawo, Mines.
Bomba, bomba, bomba.
Oj, kolejną bombę rzucił. A ma...
No i uciekł chyba.
Ajajaj, dobra. Skubany Raksenik.
Po tej bombie już nie mogłem go dogonić.
No.
Ale mało pereł, ma- mało ma go, gońmy go, on trzy taki wycykał, on trzy taki wycykał, gońmy go.
No, wycykam, wycykam, jestem bomby.
Ten pereł zostało jak coś.
Dużo ma, on dużo pereł mega wycykał. Stary.
No, dużo.
Ile, ile ma pereł? Nie. Mam go. On nie ma elki. Na pewno.
No nawet chyba lewa nie ma. No lewa nie ma nawet.
Czemu bez łaskawieńca jest? Co?
Odcinek pewnie Raksen sobie nagrywa.
No bo odcinek, odcinek, bo nie ma lewa.
Zombi, dawaj, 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 zombi.
Gońmy go na powierzchnię.
Gdzie on jest?
Perła, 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 perełka.
Chyba nie mam Death Spiderów.
Elkę ma. Ja P D.
Gdzie on jest? Do góry leci?
Nie widzę właśnie go.
Nie, mam go, mam go, mam go.
Nie widzę go, nie widzę go, nie widzę go. Gdzie on jest?
I tunelami, tunelami.
Mam, mam, mam. Góra, góra, góra. Yy, czekaj.
Elkę ma. Chyba.
Mamy, no wszystko ma, no bo...
I O P D. Czemu on bez łaskawińca ten typu?
Odcinek nagrywa.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No już na górze.
Aj.
Nie widzę go.
No już nie,
Leży.
Dobra, ale te perły tam jedną taką fartowną Raksen zrzucił, kurczę.
Ale
No i moi drodzy, słowem podsumowania uważam, że łuk Kupidyna jest kompletnie bezużytecznym przedmiotem eventowym na serwerze. Ale nie ma co się dziwić, był on pierwszym przedmiotem eventowym i tak naprawdę administracja nie wiedziała w tamtym momencie, jak daleko zajdzie serwer. Przez co w tym momencie takie przedmioty jak Excalibur, Miecz Króliczy czy Korona są tak naprawdę dwieście, trzysta, a może i pięćset razy lepsze niż łuk Kupidyna. Ale warto pamiętać o tym łuku, że jest on po prostu najstarszym przedmiotem eventowym. No i szczerze mówiąc, sam kiedyś miałem taki w ekwipunku i mam nadzieję, że uda mi się go odkupić od mojego znajomego. Także co, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i życzę wam pięknej soboty. Znaczy chyba soboty, bo nie wiem w sumie kiedy wam to wrzucę. Ale załóżmy, że jest sobota, więc po prostu miłej soboty albo jakiegoś tam miłego dnia. Elo!